Pewnego dnia Paszczak opowiadał o złotej rybce. Muminek bardzo był ciekaw, jak taka rybka wygląda.
To jest totalny syf.
Jest fajny.
Kochanie, ja to słyszę za każdym razem.
Ja żyję bardzo naturalnie i bardzo e, higienicznie.
Kochanie, ja to słyszę za każdym razem. Może pani nie uwierzy, ale to nie jest tak, że
Jesteś w takim bardzo hermetycznym świecie
Czy ty z nudów nie mogłabyś posprzątać obrzydliwość
życia.
Była rzucać ludźmi, to też bym rzucała.
Jesteś takim przypadkiem, który wścieka mnie najbardziej.
Że trudno takie życie.
No to też zależy, co dla kogo jest kłopotem.
Ja w szkole miałam straszne problemy.
Masz na to wytłumaczenie?
Szkoła jest naprawdę dosyć <laughs> miejscem hardkorowym.
Jest jeszcze jedno wytłumaczenie.
Stara rosyjska dyscyplina.
E, nie.
Jestem blondynką głupią, najgłupszą.
Jeżeli już coś robisz, rób to najlepiej, jak potrafisz. I to dotyczy nauki.
Absolutnie nie. To jest też dar. Mimo że się uczą bardzo słabo, a drudzy nawet uczą się krócej, a mają to gdzieś w żyłach.
Jest teoria tak zwanego drugiego oddechu, to znaczy jak już nie dajesz rady i już ci się wydaje, że już nie możesz, to właśnie wtedy przychodzi ten drugi oddech.
Nie. Nie, to jest głupie. No bo po co?
Jako dziecko się nie ma tej świadomości.
Jest dzieckiem, ale również osobą bardzo konsekwentną, która wie, czego chce.
Ja mam swoje wnioski dotyczące...
Nie, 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 nie uważam, że to, to jest nie fair.
No chyba, myślę, że matematyka jest jeszcze ciekawsza. Ja mm, marzę o karierze akademickiej.
To, to trzeba być naprawdę wariatem.
Ja dokładnie wiem, co z czym połączyć.
Pani na mnie nie krzyczy!
Jak myślisz, co mam ochotę z tobą zrobić?
Prasowanie.
Tak bym zrobiła. Zabiłabym cię.
Kochanie, ja to słyszę za każdym razem. Ty wiesz, że bielizna prześwituje?
Te wszyscy mdleją i dostają straczki. Patrz. Mam fantastycznego porszaka. Trzasnąć drzwiami przed nosem, a teraz się bujaj, a ja jadę szybko.
O Boż. Wygląda fatalnie. To jest totalny syf.
Jest fajny.